What? Mam męża?
What? Mam żonę?
What?
Bomba klat, teraz jesteście zwarci jak kupa.
Autentyczność to jest coś najważniejszego w YouTubie.
Przecież tam nikt nie był autentyczny, k***a. Przecież ci ludzie to byli normalnie... O, ja to powiem, jak wytresowane pieski, k***a, reagowali na wszystko. Tam było tylko tak, śmiejemy się. Jesteście smutni.
Friz popuścił lejce i nawet mogli przeklinać na filmach.
Wow! Oh shit, man.
Więc jest to kopia filmu, który został powielany już wiele razy. A dodatkowo, Boże, jak to ciężko się ogląda. Serio, tego się nie da oglądać. Naprawdę.
No bo ci ludzie sami nie lubią tego, co robią.
Jeżeli nagrywacie, nie wiem, cały dzień chodzę do tyłu, to nie chodźcie do tyłu tylko jak jest kamera, chodźcie cały dzień do tyłu.
Ciekawe, jak to iść do pracy i wypowiadać takie słowa. Dobra, obejrzymy sobie, będziemy mogli ocenić, bo nie pamiętam. Materiał nie jest długi, trwa czternaście minut trzydzieści dwie sekundy. Jak wiecie, jako Zgrzyt braliśmy udział w tych wszystkich eliminacjach, tak, w ramach Twoje pięć minut. E, przecięliśmy się z tymi ludźmi, a przynajmniej tymi, którzy na tamtym etapie byli jeszcze w programie. No i ze Zbychem też się przecięliśmy. Rozmawialiśmy, zrobiliśmy taki wie, krótki podcast, że tak powiem, w studiu, które było odwzorowane. Oczywiście jak ktoś chce, no to może sobie obejrzeć ten odcinek. O dziwo był on całkiem fajnie przyjęty przez, e, przez różne osoby, które tam śledziły tę serię, choć ja byłem trochę sceptyczny, że taki przegadany, ale ludziom się podobał, bo powiedzieli, że wreszcie coś innego i można trochę lepiej te osoby poznać. No i ogólnie, jeżeli chodzi o Zbycha, to mieliśmy nastawienie, że to może być ciekawa osoba, że fajnie się z nim gada, że wydaje się taki autentyczny. No i zobaczmy, co takiego się w takim razie stało.
Zbyszek Król jeszcze pół roku temu był ulubieńcem całej Polski. A dziś ludzie piszą, że stał się bucem, egotopem i nie ma już Zbyszka, którego wszyscy pokochali w Twoje pięć minut trzy.
Miałeś fajny flow, miałeś fajny flow, byłeś taką osobą pełną energii.
On na wielu osobach, które były, no robił takie wrażenie.
E, polubiłem cię. Tak.
Powiem ci szczerze, jesteś zajebisty, jesteś mega ziomalem.
U mnie głęboki, głęboki pokłon.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Twoje pięć minut to program Friza do tworzenia nowych influencerów
Dobra, już mi się nie podoba ten film, nie dał zgrzytu. Widać ewidentnie, że gość nie ogarnia internetu.
w Polsce. Zbyszek był lepszy niż kilka tysięcy nastolatków. Wygrał ten program i od razu dostał złoty bilet do ogromnej kariery internetowej. Ale dzisiaj jest jednym z najbardziej krytykowanych uczestników fazy. Grupy influencerów wybranych przez Friza. Ostatnio były tak złe wyświetlenia na filmach i odbiór widzów, że aż Friz musiał interweniować w ten projekt.
Musiałem aż przyjść, wezwać ich na dywanik. Dziś będziemy uczyć się robić filmy na YouTube'a.
Więc co się stało z gościem, który
Ej, to nawet nie widziałem tego.
miał być fundamentem nowego projektu Friza? Pod moim ostatnim filmem o spadku wyświetleń fazy i bazy pojawiło się masa komentarzy, że Zbychu jest jednym z powodów spadku zainteresowania fazą, że przestał być śmieszny, że okazał się bucem i że to już nie jest ten sam chłopak z Twoje pięć minut. Więc zrobiłem coś, czego nikt normalny by nie
A może Zbychu zrobił taki speedrun kariery, że był na tak wysokim, znowu, wiecie, jak z Julią Żugaj, że na tak wysokim szczycie był, że musiał się spierdolić teraz, że po prostu To jest wpisane w karierę influencera, że jak jest za dobrze, to musi się zjebać. I może dlatego.
Zrobił. Obejrzałem całe twoje pięć minut trzy, pierwsze trzydzieści odcinków fazy i najnowsze materiały z ostatnich tygodni. I dziś wam powiem, czy Zbychu naprawdę stał się busem, czy hejt na niego jest przesadzony. A skąd miałem tyle czasu na oglądanie fazy? Dlatego, że YouTube zbanował mi kanał za filmik, gdzie jadę do spodu z nielegalnym hazardem, który promuje Rafonix, Amadeusz Ferrari czy Don Kasjo. Więc jak chcesz pomóc w walce z algorytmem, to daj lajka i zostaw komentarz. Zbyszek Król od dziecka chciał być youtuberem.
Ale zawsze chciałem być y, youtuberem, influencerem.
Facet, który dosłownie manifestował
Czy on w tym samym wywiadzie nie mówił, że te różne rzeczy, które robił i to jak wyglądał, nie było przekminione pod sukces? Bo coś mi się kojarzy, że on coś takiego tam mówił, że to jego zachowanie na eliminacjach i wszystko, że to było tak przekminione.
swoje zwycięstwo w twoje pięć minut trzy.
I taka hardkorowa już manifestacja, że ja sobie rozpisywałem takie rzeczy. Pamiętam dziesiątego stycznia chyba ruszyły zgłoszenia. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego losowo wszedłem sobie w notatki i zacząłem pisać sobie filmik zgłoszeniowy.
Pisał swój plan na casting pięć
No, że tak miał wyglądać, że te okulary i wszystko, włosy.
miesięcy wcześniej, zanim w ogóle została ogłoszona następna edycja Twoje pięć minut.
To bym powiedział tak, piona mordo i lecimy se tu dalej.
Wiedział, że musi się wyróżnić, więc zaplanował sobie, jak ma się ubrać, jak się zachowywać i specjalnie założył okulary, ciasne ubrania, wziął ananasa na casting. Wszystko po to, by zapaść ludziom w pamięć. I udało się. Ludzie go pokochali, był na miniaturze tego odcinka i pewnie z jedną trzecią odcinka to był właśnie casting Zbyszka.
Mm.
I ogólnie to jest mega sztos. Wysłałem y, w zgłoszeniu
Znaczy wiecie, to mógł zaplanować, jak wyglądać, jak przykuć uwagę, natomiast ciężko jest zaplanować i wiecie, każdy etap rozmowy, spontaniczne reakcje, jakieś wątki, które się pojawiają, no to jest ta część jego osobowości, która ujęła ludzi. Pomijając oczywiście te wszystkie zaplanowane aspekty, to tej osobowości nie jesteś w stanie tak sobie ustalić, bo nie wiesz, jakie pytanie zada ci wujas, albo co ci każe zrobić i on się bardzo dobrze w tym odnajdywał na spontanie. Nie wiem jak teraz.
Sztos!
Absolutne, absolutne kino.
Rozwija się potem?
Kurwa, niego wezmą śmieszny.
Od razu po tym odcinku wygrał z serca widzów. Zbychu już mógłby być influencerem i oglądałabym go z miłą chęcią. Ten typ od ananasa to mój nowy idol. Jak multi oglądał twoje pięć minut i był Zbychu, to na czasie pojawiały się cały czas słowa jak GOAT, najlepszy z nich wszystkich. I takich komentarzy są setki.
No i może właśnie za dużo tego było. Właśnie może za duży był hype na niego i jako nowa osoba w internecie nie był w stanie tego udźwignąć.
Zachwycali się nim wszyscy. Jurorzy, widzowie, goście specjalni.
Z każdym momentem moja sympatia do ciebie rosła. Jesteś moim zdaniem śmieszny, przebojowy, no zajebiście jest. W sensie serio.
Właśnie zjedliśmy.
Nie no, król, po prostu król, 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 król.
Miał to coś. Autentyczność, śmieszny sytuacyjny humor. Potrafił walnąć punchem i miał ten luz przed kamerą. Praktycznie od każdego gościa specjalnego dostał komplement, że nadaje się na influencera i jest po prostu fajnym gościem.
Powiem wam, że ja po tych castingach, jak oglądałem, a w sumie oglądaliśmy to na streamie, to mi pozostało takie uczucie, kurwa zażenowania. W sensie, że jak myślę o tym teraz i jakie mam skojarzenia, to takiego kurwa zażenowania, że... Ale nie takiego śmiesznego, jak na przykład wspominam sobie Idola, nie? Że takie ten, ale śmieszne, tylko takie...
Łatwo Gang, Stanowski, Kuba Wojewódzki. Wiecie, dostać komplement od takich osób to jest naprawdę duży zaszczyt. Szczególnie od Łatwo Ganga.
Co ty pierdolisz?
Praktycznie pod każdym odcinkiem Twoje pięć minut są propsy dla Zbycha. I właśnie dlatego, kiedy ruszyła faza, każdy myślał, że Zbychu zostanie nowym królem polskiego YouTube'a. Friz zapowiadał projekt jako content dla starszych widzów.
O, jest grzyb.
Że grupa Zbycha
A, to jest ten odcinek, co miałem kurwa gówno na bucie i się nie kapnąłem. Znaczy w połowie odcinka się kapnąłem, że mam na podeszwie gówno.
ma o wiele bardziej zluzowane, że tak powiem, lejce. Tam idziemy bar- nie tak bardzo jak Bungee.
Nowy kierunek, nowe możliwości. Świeży start po Twoje pięć minut. A faza była przedstawiana jako takie bardziej lightowe bungee, a niektóre odcinki można porównać do lightowego Goats.
Było tak, że jak słyszałem o tym pomyśle Friza, żeby rzeczywiście dać im więcej luzu, no to mówię, nie, no to oni na easy wygrają, w sensie to mają tak otwarte pole, no znaczy w sensie, no właśnie wiadomo, no to nie Bungee, tak, ale że mają tak otwarte pole do odpierania różnych rzeczy, że to nie ma opcji, żeby, żeby to jakieś słabe wyniki kręciło. A jakoś to kurwa zrobili. I teraz albo jednak ich przycinali na różnych możliwościach, ale nie wiem, bo nie oglądałem tego, albo ich przycinali rzeczywiście i że może mieli jakieś fajne, hardkorowe pomysły, ale im nie pozwalali na to, albo no po prostu nie mieli tych pomysłów.
Sprawdźmy, która z nich pójdzie z nim na randkę.
Zobaczymy, czy dzisiaj którąś pokocham.
Friz popuścił im lejce i nawet mogli przeklinać na filmach.
Wow! Oh shit, man. Dał im wolną rękę, okazało się, że oni sami nie są kreatywni, potrzebują rączki Friza. To, to, to jest na przykład też takie pytanie z zaplecza. Jak bardzo Friz angażował się tak właśnie od zaplecza w prowadzenie na przykład e, Genzie, tak? Czy ogólnie tych poprzednich osób, a na ile tutaj był mniej zaangażowany? Bo może było tak, że te wszystkie poprzednie osoby były w chuj prowadzone za rączkę przez Friza, a tutaj właśnie odpuścił trochę, no i potem jest jak jest. Ciekawe, nie, nie wiem tego.
Się w poprzednim projekcie Friza, Genzie. A Zbychu miał być twarzą tego wszystkiego. Symbolem autentyczności, naturalnego humoru i nowej ekipy z kontentem dla starszego widza. I przez pierwsze dni wyglądało na to, że wszystko idzie idealnie. Pierwsze odcinki miały miliony wyświetleń. Komentarze od widzów były pełne zachwytów. Zbychu topka.
I mnie ciekawi, kiedy to się zjebało, bo do mnie już tylko dotarło, jak komentarze takie były rzeczywiście na Twitterze, że Zbychu masakra, ale ciekawi mnie, kiedy to się zaczęło.
To jest absolutnie najprzyjemniejsza ekipa do oglądania, sto procent. Zbychu, jesteś królem. Dosłownie. Nikt nie ma
Nieważne jak chujowa byłaby faza i baza, jak Friz zrobi kolejne twoje pięć minut, to i tak będzie robił wyniki. Tak, tylko że Friz, nie chodzi mu o to, żeby on zrobił kolejny projekt, który zrobi wyniki, bo Friz wie, że jak on coś zrobi, to będzie to miało wyniki, tylko on chce sobie hodować ludzi, którzy będą na niego zapierdalać, czyli jak w finale nie uzyskuje tego efektu, że projekt mu się wali, ludzie tracą popularność albo nikt nie chce ich oglądać, co jest najgorsze w tym wypadku z jego perspektywy, no to to nie o to mu chodzi. To, że on jak se zorganizuje kolejny projekt, nie wiem, kurwa kampera wynajmie albo cokolwiek, to on wie, że to się kliknie, ale to nie o to mu chodzi już na tym etapie.
wtedy wątpliwości, że Zbychu jest największym wygranym Twoje pięć minut, nawet po programie. I czeka go wielka kariera w internecie. Wszystko szło bardzo dobrze przez pierwsze dwa tygodnie.
Po przeszukaniu komentarzy nie widziałem praktycznie hejtu na ten projekt, ale coś zaczęło się psuć bardzo szybko. Tak szybko, że nawet większość widzów nie zaczęła zauważać tego przejścia i tej zmiany. Bo to nie było tak, że Zbychu nagle stał się bucem w jeden dzień według widzów.
No właśnie, co się wydarzyło?
To narastało z odcinka na odcinek.
Mhm. Myślałem, że może było jakieś, że jedną rzecz coś powiedział, na przykład powiedział, na kogo zagłosował w wyborach, albo nie wiem, co myśli o włosach na rękach, albo coś na rynku pracy, może rynku mieszkaniowym.
Ten chyba jest taki najnormalniejszy. Tak mi się wydaje, że to jest osoba najnormalniejsza póki co. Bo on wydaje się, że te żarty to ma takie niewymuszone, tylko bardziej sytuacyjne.
No masz. Chapnij tak.
A pierwszy sygnał, że coś jest naprawdę nie tak, pojawił się po dwudziestu odcinkach Daily Fazy. Losujemy dietę na tydzień. Tak brzmiał tytuł tego odcinka.
Pierłem?
Komentarze, że Zbyszek Król, Gołcik, Zbychu jest najlepszy, zaczęły zmieniać się na pierwsze komentarze jak Zbyszek Egotop, Zbychu z odcinka na odcinek coraz gorzej. I to wiecie, to są takie komentarze, które mają po dwa tysiące lajków, czyli ludzie się z tym zgadzają. Główny zarzut od widzów to to, że nie da się go oglądać. Cały czas powtarza te same nieśmieszne żarty i stał się takim typowym, irytującym influencerkiem z Warszawki, chociaż jest z Krakowa.
Jak to mówią we Włoszech? Ręca go!
Od tego momentu robi się coraz gorzej. W następnych odcinkach były już komentarze. Zbyszek po prostu jakiś dramat. Nie dość, że zero kontentu, to jeszcze jest nieśmieszny. Czy tylko mnie Zbyszek i Malwina irytują? W ostatnich
O, już Malwina? Malwinę przecież kochali tam, bo Malwinka, Malwinka. Już ją tam na rękach nosili, co już nie?
odcinkach to jest porażka. Nagle pojawił się nowy rodzaj komentarzy. Nie pojedyncze, tylko masowe komentarze hejtujące Zbyszka i całą fazę. Pierwsza mała wpadka Zbyszka, niefortunny żart o psie.
Podasz?
No i właśnie to mnie ciekawi. Co, jakie zdarzenia?
Podasz? Ibrahimowicz. Podasz? Podasz? O, grzeczny piesek. Grzeczny
Eee. Przeproś Karola.
Niby nic wielkiego.
No to, znaczy kur... no... Wiecie, co mi się wydaje? Że oni po prostu próbowali balansować na tej granicy takiej, że są kontrowersyjni i coś robią, a jednocześnie są family friendly. I kurwa ostatecznie nie wyszło ani to, ani to. Że jakby coś takiego, załóżmy już idąc tym kierunkiem, padło w bungee, to kurwa ktoś by się śmia- zaśmiał, powiedziałby ta druga osoba go zamknij pysk śmieciu czy coś tam, potem by się poprzepychali czy coś na tej trawie i tyle by z tego wyszło. A tutaj za to, ej, nie mów tak, o Jezu, kurwa, bo, bo nie podpiszą z nami deala i ten, że takie, na przykład nie wiem, no w skali Twitcha to jest takie, że no whatever, nie? To jest, że whatever, bo to nie było zabawne, tylko takie na siłę. No dobra, ale właśnie o to mi chodzi, że to jest taki szczegół, że to jest no nic, a nagle oni robią sami z tego sprawę na zasadzie o przeproś go, podaj mu rękę, nieważne który zaczął, macie się pogodzić. I wiesz, że to ani nie jest na takiej granicy, ani nie jest family friendly, ani tak, no gówno takie, nie? W tym sensie, że nie możesz sobie pozwolić, żeby się pośmiać, tylko...
Ale dla wielu widzów to był pierwszy sygnał, że Zbychu zaczyna przesadzać, zaczął mieć wybujałe ego i z fajnego sytuacyjnego humoru zaczął próbować żartować na siłę, a to bardzo czuć na odcinkach. Bardzo to czuć. Autentyczność to jest coś najważniejszego w YouTubie.
Kurde, nie
Przecież tam nikt nie był autentyczny, Przecież ci ludzie to byli normalnie... O, ja to powiem, jak wytresowane pieski, kurwa, reagowali na wszystko. Tam było tylko tak, śmiejemy się. Jesteście smutni. I tyle, kurwa. To tam autentyczności szukał. iks de.
Podoba mi się to, że jak widzę na
Przeproś. To mam, nie będę przepraszał.
ekranie Zbyszka, to już nie czuję takich emocji, jak czułem, jak go widziałem na ekranie podczas twoje pięć minut trzy. Jakoś, nie wiem, zbrzydł mi trochę. <laughs>
W ostatnim odcinku pokazałem Wam, jak spadły wyświetlenia fazy z dwudziestu pięciu milionów w pierwszym miesiącu do sześciu milionów teraz. A ich wyświetlenia mają ostatnio problem przebić nawet dwieście tysięcy. I wiecie, to nie jest tak, że Zbyszek jest tylko winny. On jest tylko częścią całej układanki, ale nie będę się powtarzał.
No właśnie, bo teraz jest jeszcze jedna rzecz. Czasem jest tak, że ta jedna osoba, w tym, szczególnie w takim projekcie, no ten Zbyszek, załóżmy, no przestaje być ulubieńcem publiczności, zaczynają go ale to jednocześnie jest szansa dla kogokolwiek innego z tego składu, żeby na przykład na jego tle się wybić, jednocześnie pomóc całemu projektowi i oczywiście jak to jest dogadane od zaplecza, to każdy wie, o co chodzi i nie ma spiny. A jednocześnie z niego też zdjąć ten ciężar uwagi i w komentarzach. Ale to się chyba nie wydarzyło w takim razie. Albo, nie wiem, Malwina zrobiła to i jeszcze ją zaczęli i dopisali do listy. Jeszcze jest taka szansa, nie? Ale no, nie wiem, ciekaw jestem. Zobaczmy.
Chodzi o brak autentyczności, udawane reakcje i to, że content miał być dla starszego widza. A ludzie widzą, że nie jest.
Zrobiliśmy im ślub prank! Zobaczcie, jak to wyglądało!
Jezu, jaki słodki pies. Cześć!
Oj, oj, oj.
O, szczęść Boże!
Ja się zastanawiam, jak ci ludzie mogą to nagrywać, tak szczerze. W sensie, że to, wiecie, to nie są też takie dzieciaki czy coś, nie? Tylko, no, no nie wiem.
Zgromadzonych, szczęść Boże.
Następny ich bardzo słaby odcinek to ślub prank. Odcinek, po którym ludzie jednoznacznie zaczęli stwierdzać, że faza nie ma sprecyzowanej grupy odbiorczej. Ja osobiście kompletnie nie wiem, do kogo oni kierują ten content. Niby kopiują rzeczy, które kiedyś robiła ekipa czy genzie. Niby tam przeklinają, a z drugiej strony zachowują się jak totalnie family friendly ekipka. Albo
No właśnie, i nie masz wtedy ani tego, ani tego.
mają kompletnie cringe'owy, nietrafiony humor.
What? Mam męża?
Bomba klat, teraz jesteście zwarci jak kupa.
Stop it. Get some help.
I to jest taka mieszanka, która nie trafia do nikogo, mam wrażenie. Komentarze są jednoznaczne.
No.
Dramat. What the fuck, Zbyszek. Serio. Nie wiem, jak to opisać, ale jako starszy widz czuję lekkie zażenowanie,
Co z tą laską jest nie tak? Czemu ona tak gada? Ogólnie ma taki głos, czasem ma trochę inny, e, no i dzięki temu kupuje ludzi, no i co?
oglądając ten odcinek. Troszkę za dużo pajacowania ze strony Zbyszka, jak i innych uczestników. Ogólnie potencjał na odcinek był ciekawy, a wyszło strasznie dziwnie. Zaraz mija miesiąc daily i patrząc po odcinkach zastanawiam się, jak Zbychu wygrał twoje pięć minut.
dwudziesty siódmy odcinek Daily, który nagrywali Jesteśmy rodzicami cały dzień. Oprócz tego, że było to tragiczne i ledwo mogłem to pooglądać i ten cringe musiałem rozchodzić po pokoju, to był odcinek z najmniejszą ilością viewsów w pierwszym miesiącu, ale też tragicznym stosunkiem lajków do dislike'ów.
Chcieliśmy zapytać, ładne bobaski mamy? Tak, bardzo ładne. Ładne?
Kurwa, no jak oni robili im takie challenge w tym programie, to myślałem, że to jest, wiecie, max przekręcone, max przekręcone tylko po to, żeby ich sprawdzić w ekstremalnych warunkach, że tak powiem. Ale że to nie jest później bazą y, ich działalności. Jakże się myliłem.
Dopiero urodzone.
Widzowie pisali, że tego się nie da oglądać, że to jest dramat, że wszyscy są przemęczeni, sztuczni i odklejeni.
No sztuczni, k***a, bo to są dorośli ludzie, którzy muszą udawać jakieś niedojebane dzieciaki, kurwa, i nagrywać jakiś content, kurwa, dla upośledzonych ludzi, no. No oczywiście, że tak jest, no. A jak się mają czuć, no
A co to znaczy, że nie aż tak jak bungee, ale grubiej? Co tam się będzie
Właśnie, to co za skala?
Mniej, mniej grubiej właśnie, ale y, to bungee nam trochę uciekło i czujemy, że tam można troszkę y, powalczyć.
działo?
Hektor. Co się stało? Co ty... Nie, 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 kubka?
Oni nie udają? Oczywiście, że oni udają. Oni po prostu są... Tylko właśnie oni chyba tacy już przyszli do tego programu, że tam jak gadałeś sobie z nimi i nie było na nich kamery, to normalny głos mieli, nie było takiego, wiesz, nakręcenia. Można było... Norm... Znaczy, byli trochę podkręceni, no bo te emocje w programie, ale normalnie można było pogadać. Ale tylko kamera, oni k***a jak małpki, wiesz. Uuu, muszę być głośno, muszę k***a skakać, muszę się uśmiechać, nie? Muszę reagować. Jak takie wytresowane małpki. I to jest sztuczne, znaczy w sensie ja ogólnie zawsze mi się to wydawało sztuczne, ale mówię, dobra, no może jest jakaś publika, która to ogląda i to lubi. Natomiast k***a, no okazuje się, że może już nie, no. Może się zmieniły jednak te oczekiwania widzów.
Chodź, chodź szybko. Chodź, zanim jeszcze tego się zestrasz. Chodź, pójdziemy do łazienki szybko. Chodź, Hektor, spokojnie, wytrzymaj. Hektor.
Jeszcze dwa tygodnie wcześniej trudno było znaleźć hejt w komentarzach, a teraz trudno jest to znaleźć pozytywne komentarze. Niby miał być to content dla starszej widowni, a mając osiemnaście lat i oglądając ich odcinki, czuję, jakbym się cofało w rozwoju. Nie wiem, dla kogo jest to content, bo dla dzieci on się nie nadaje, a dla starszych jest to po prostu zbyt chaotyczne i żałosne.
No tak, no i właśnie dla nikogo.
Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, babcia da cukierka, a dziadek papierka.
Od tego momentu zaczęliśmy widzieć coraz to większe spadki wyświetleń i zainteresowanie projektem Faza. Z początkowego milion na odcinek do czterystu do sześciuset tysięcy na odcinek, co i tak jest świetnym wynikiem, ale do tego, jak to teraz wygląda, zaraz dojdziemy. Wiadomo, że to nie jest wszystko wina Zbyszka, bo odcinek jest o nim, ale też ma w tym swoją cegiełkę, bo to na jego plecach został zbudowany ten projekt. On po prostu nie dowodzi w tym momencie.
Mm.
Wyczytałem, że mieli spotkanie z Natalią Sokołowską, główną menedżerką Genzie i teraz bazy i fazy. No i musiała im coś powiedzieć mocnego, bo content się poprawił i komentarze i odbiór widzów także. Ale tylko na chwilę, bo już kilka odcinków po tym mamy ten odcinek. sto przycisków i tylko jeden nas uwolni.
Sto przycisków, ale tylko jeden ich uwolni.
Dobra, ale to też nie ma co na nich tak tego wszystkiego zwalać, bo prawda jest taka, że te pomysły na odcinki oni też muszą przepuścić przez no jakiś akcept. To też nie jest tak, że oni są totalnie wolni, więc ktoś to też popchnął, ktoś to też zaakceptował.
Cześć, w dzisiejszym odcinku mamy sto przycisków i tylko jeden pozwoli nam wyjść.
No proszę was, jedenasty taki sam odcinek na polskim YouTubie. Ile kurwa można? Już odstępując od tego, że takich odcinków jest jedenaście, z czego trzy jest u Genzie, dwa u Czajnika. Więc jest to kopia filmu, który został powielany już wiele razy. A dodatkowo, Boże, jak to ciężko się ogląda, serio, tego się nie da oglądać, naprawdę.
No bo ci ludzie sami nie lubią tego, co robią. I wtedy tak jest, że jak robisz coś, czego sam nie lubisz i nie jesteś przy okazji jakimś zajebistym aktorem albo, nie wiem, pieniądze, które ci tego nie rekompensują i w związku z tym się jakoś potrafisz wczuć, to po prostu to wygląda sztucznie, źle i nieprzyjemnie dla widza.
Poglądałem specjalnie ten odcinek u Genzie i w porównaniu do Fazy, to Genzie jest o niebo lepsze. A dodatkowo, żeby tak sprawdzić, bo oni robią mniej więcej taki sam content. Poglądałem trzy odcinki Czajnika i ja rozumiem, dlaczego Czajnik ma dużo lepsze wyświetlenia, mimo że robią bardzo podobny content. Chodzi o storytelling, tempo, brak
Ale Czajnik też robi takie te materiały dedykowane. On czy miał te swoje daily oczywiście, ale ja, ja tak przynajmniej zapamiętałem, że takie większe napracowanko jest w montażu, pomyśle, koncepcji. U tej fazy to tak jest, k***a, no nie wiem, no tak jakbyś wziął sobie ziomka z kamerą i jakoś tam potniemy tę scenę, musi się ukazać w Elo. Tak jak z taśmy, o, nie wiem jak to powiedzieć.
chaotyczności. Czajnik po prostu robi to lepiej. A przypominam, że to ma być content podobno dla starszych widzów.
Mm.
Podobno. I teraz patrzcie na ich reakcję. Kora z drzewa. Wow!
Kora!
Jakby jestem Groot.
To nie jest normalne, moim zdaniem. To nie jest normalne. Bo wiecie, to jest tak, że jak mieliście kiedyś nawet w telewizji, były programy dla dzieci i rozumiesz, że ludzie, którzy tam są, no byli takimi, nie wiem, jak to się mówi, nie że przedszkolankami, no ale takimi prowadzącymi content dla dzieci. No to rozumiem, że się zwracają w taki grzeczny sposób, tak, że mówią w specyficzne odwołania, porównania, reakcje są takie dziecinne, żeby złapać z nimi kontakt. Ale no, k***a, tutaj to nie działa.
No! God, please, no! No! No!
Genzie robiło to samo, ale tamte przerysowanie emocji, których Friz ich tak nauczył, nie było aż tak sztuczne. To tak mrozi i to jest tak cringe'owe, że nawet stary Team X był lepszy od nich. A komentarze pod tymi filmami mówią wszystko.
Nie działa, przecież to oglądamy, ale oglądamy to nie w momencie, kiedy oni robią po pół miliona na odcinek, ale spotkali się z krytyką, tylko oglądamy to w kontekście tego, że im spierdoliły strasznie wyświetlenia i już nie chodzi tylko o krytykę, ale że to przekłada się też na wyniki.
Moim zdaniem faza miała duży potencjał, ale póki co mam wrażenie, że jest to odgrzewany kotlet z kilkoma nowościami.
Chcemy obiecany przez Friza content dla starszych, a nie nagrywanie czterdzieści raz takiego samego filmiku z wysypywaniem na siebie jakiegoś gówna. Od tego momentu mamy ciągłą spiralę upadku, coraz mniejsze wyświetlenia i coraz
Ja nie rozumiem, w sensie pewnie będzie tak, że w jakimś akcie desperacji oni kompletnie im popuszczą te lejce i będą mogli robić co chcą i może wtedy to najlepiej wyjdzie, ale jak to będzie dalej w takim próba utrzymania tego w takim środeczku, no to, to ciężko.
gorszy P R. Friz nawet ostatnio przyszedł do nich i zrobił odcinek z nimi, jak mają robić YouTube'a.
Musiałem aż przyjść, wezwać ich na dywanik. Dziś będziemy uczyć się robić filmy na YouTube'a.
Czy rozumiecie, że im po kilku miesiącach
No, czyli raz, że content z tego, ale dwa, że Friz musiał wizerunkowo, w sensie swoją osobą, pojawić się w filmie i to ratować.
twoje pięć minut trzy Friz musiał przyjść i tłumaczyć, że mają gadać do kamery i że mają traktować kamerę jak widza.
Że mówcie do kamery, do widzów. To nie chodzi o to, żeby mówić ej widzowie, coś tam, tylko żeby zwracać się do kamery.
I co najlepsze, mają nie udawać na filmach, bo były tam takie
Ha! Mają nie udawać na filmach! To może od razu zamknijcie ten projekt.
sytuacje, że przykładowo mieli odcinek cały dzień na tak, ale w odcinku dziewczyny na przykład nie zgadzały się na coś. Wyobrażacie sobie cały koncept filmu? Przecież to wszystko się rozlatuje. Przecież po co masz to oglądać, kiedy oni nie spełniają podstawowych założeń filmu?
Dzisiaj przez cały dzień e, dziewczyny będą mówiły nam tak, jeżeli powiedzą nie, to losują jeden składnik i na końcu piją obrzydliwego shake'a. Takiego z tych
Moim zdaniem gościnnie do tego odcinka powinni wziąć Janusza Sracza i by podkręcił trochę atmosferę.
obrzydliwych rzeczy.
To ma być odcinek, że mówią tak, no to moim zdaniem nie ma takiej opcji, że, że mówią nie. Pierwsza najważniejsza rzecz, którą zauważyłem wtedy, w trakcie tamtego dnia. Wy nie robicie tego na poważnie. Jeżeli nagrywacie, nie wiem, cały dzień chodzę do tyłu, to nie chodźcie do tyłu tylko jak jest kamera, chodźcie cały dzień do tyłu.
A
Na cały przygotowali coś, czego nie zrobicie.
No dobra, no ja...
to może być
Ciekawe jak to iść do pracy i wypowiadać takie słowa, że jak mówicie, że będziecie chodzić cały dzień do tyłu, to nie chodźcie do tyłu tylko wtedy, jak jest kamera, tylko cały czas chodźcie do tyłu. <laughs> Nie wiem, niesamowite, że to jest wielomilionowy biznes.
jakieś hasło alarmowe?
Nie!
Powiemy, że no, że tego akurat nie damy rady. No to szczerze powiemy.
Wtedy za kamerami im, im zrobimy.
No jak? To po jaki sens jest w tym odcinku?
Jest to wszystko chaotyczne.
Nie ma, że się nie da. Nie ma, że się nie da. A czy, ale w ogóle też jest ciekawe, bo przecież jak było to całe twoje pięć minut, to też ich testowali, czy zrobią to, czy zrobią tamto, czy się przełamią i co? I nagle jak już zrobili swój projekt, to nagle już się nie przełamujemy? Ciekawe.
A Zbyszek w tym wszystkim po prostu najbardziej obrywa w tym momencie, bo był ich twarzą. Nawet ktoś zrobił
Dzięki za pooglądanie i komentarz. Szczerze uważam, że ten materiał jest średni i mogłem to lepiej przedstawić, dać lepsze argumenty. Bo ciężko pokazać zmianę, dopóki się nie poogląda. Nie wiedziałem, że tak wybije się ten odcinek.
Ja nie uważam, że jest taki zły. Znaczy, On nie jest dla mnie zły, bo jest fajnym, wiesz, takim tłem poruszającym różne wątki do dyskusji, więc dla mnie to w kontekście streama jest fajne. Być może odbiór takiej pojedynczej osoby, która po prostu siedzi sobie w domu i to ogląda, może być trochę inny, ale dla mnie spoko ten materiał. Sam byłem ciekaw, dlaczego tak się zaczęło dziać, bo ja, no wiadomo, że targetem tego typu kontentu nie jestem. Raczej widziałem opinie na Twitterze od zawiedzionych ludzi, którzy czasami też wstawiali jakieś urywki, ale mówię, no dobra, takie po, powyrywane to jest. Nie miałem też na tyle zacięcia, żeby nagle zacząć to oglądać, żeby to zrozumieć, bo no nie chciało mi się i za dużo. Więc dla mnie to jest okej, nie, że pozbierane są informacje przez ciebie.
Bingo fazy, które stało się memem. Widzowie zaczęli przewidywać odcinki, zanim w ogóle je obejrzeli. To była gotowa checklista, a co najgorsze, ona zawsze prawie trafiała. Czy tak zostanie i Zbychu upadnie w internecie? Jest za wcześnie, żeby to powiedzieć. Łatwo jest dojść do wniosku, że Zbychu się po prostu zepsuł i nie jest tym samym chłopakiem, który był na starcie. Ale wejdźmy w jego buty. Gość wygrał program, pokonując kilka tysięcy osób. Był mega propsowany przez Stanowskiego, Wojewódzkiego, Wujka Łukiego i Friza. Był twarzą nowego, ogromnego projektu na YouTubie. Przyszła popularność i kasa. Łatwo, żeby ci odbiło, jak masz dziewiętnaście czy tam dwadzieścia lat.
No nie udźwignął tego. No tak.
Myślę, że Zbychu da radę się odbić. Serio. Z chęcią zobaczyłbym go w jakimś solowym kontencie, trochę jak Patec. Dodatkowo, kiedy obejrzałem dwa pełne podcasty z Zbychem, FOMO i Plotkary, prawie trzy godziny o opowieści o jego życiu, o tym, jak myśli, czego chce, czego się boi. Mój obraz Zbycha zaczął się zmieniać. Po pierwsze, to jest ambitny chłopak. Od dziecka marzył, żeby być youtuberem. I zrobił to. Jest. Po drugie, Friz i Jarek z FOMO mówią o nim jasno. Zbychu jest dobrym człowiekiem. Zbychu po prostu teraz przechodzi gorszy okres. Zderzył się z ogromnym oczekiwaniem widzów, z presją daily, z porównaniami do Gen Z, z hejtem, który z dnia na dzień robił się coraz większy. To jest historia człowieka wrzuconego
On sam powinien nagrywać. Nie wiem, czy sam, ale jakby miał taką jedną osobę, która fajnie odbija jego energię, to myślę, że jeszcze mocniej by mógł błyszczeć, wiesz? Natomiast być może on się nie odnajduje w takich większych, albo w ogóle w tym kontencie, kurwa, no bo zacznijmy od tego, no. Może po prostu on się kompletnie nie odnajduje w tym kontencie, który tam jest. Tylko że z drugiej strony, no zadeklarowali się na to daily i pewnie muszą się z tego wywiązać, choćby nie wiem co i, i tyle, więc jak nie zapadną jakieś w ekipie nagłe zwroty akcji, nie zapadną jakieś decyzje, że dobra, przerywamy jakoś ten projekt i wcześniej wysyłamy ich na solowe kariery, mimo że jeszcze nie wyrobili tego wszystkiego, no to może coś się zmieni. Ale tak to ja, ja nie widzę, że on nagle znowu będzie śmieszny w fazie, nie?
w gigantyczne oczekiwania. W projekt, który miał być kontentem dla starszych, a stał się chaotyczną mieszanką presji, daily i niejasnego kierunku. On po prostu zgubił to, za co ludzie go pokochali. Tą autentyczność, ten vibe naturalny, ten luz przed kamerą i co najważniejsze, humor taki niewymuszony. A teraz pytanie do Was. O kim mam nagrać
Wiecie, w sumie mogliby zrobić taki eksperyment w tej całej bazie, fazie, że na przykład wzięliby tego Zbycha i jakąś tam Kuba, Jur, Ju, Kuba Jurka? Jurek? Nie wiem, jak się odmienia. I na przykład, żeby ich wysłali gdzieś kurwa na wakacje, żeby nagrali z tego vlogi, nie? I zobaczyć, jakby sobie poradzili z tym, jakby mogli po prostu we dwójkę sobie pogadać, pozaczepiać tam, nie wiem, ludzi, e, pośmiać się z jakichś rzeczy i tak kurwa im puścić, że no rzucisz jakimś żartem, no dobra, ten, żeby nie, nie wycinać tego, nie, nie, nie obcinać yy, jakoś ich energii. Może by to zadziałało. Ja im pisałem, mają osiem miesięcy daily, jest siedem kontynentów, liczmy sześć, bo Antarktyda. Po miesiącu lifestyle'u na danym kontynent z różnymi krajami, a pozostałe dwa miesiące coś wymyślić, już coś ciekawego. No, generalnie tak, ale to wymaga też dużych nakładów finansowych.
Co? Uwaga.
Chyba koncepcja biznesowa Friza jest taka, że on chce tym daily, i wcześniej to działało, przynajmniej do tej pory, wypromować tych ludzi na tyle, żeby potem właśnie oni mogli działać oddzielnie, byli niezależnymi influencerami. I że to daily jest takim, wiesz, przetyraniem, a jednocześnie, przynajmniej w teorii, powinno to kręcić, tak jak przy okazji Gen Z, jakieś astronomiczne liczby i tym samym zwrócić całą inwestycję w projekt. Już nie pamiętam, jakie kwoty Friz rzucał, ile wydał na twoje pięć minut, ile kosztuje na przykład teraz też utrzymanie tych wszystkich osób. Wiesz, to się musi zwrócić. I uważam, że wiesz, to ich samopoczucie to jest trochę kurwa na dalszym planie w tym wszystkim. Że to jest trochę na dalszym planie i gdyby myśleć o tym, jak rzeczywiście tak puszczając wszystkie inne zmienne, jak wypromować tych ludzi, to uważam, że już na tym etapie Zbyszek powinien się z tym Jurkiem złapać i powinni normalnie sobie wypierdzielić w jakąś podróż i nagrywać z tego content, a nie siedzieć w tym domu i zamykać się w pudełku i się cieszyć, że kora im na głowę spadła, nie? Ale tego nikt nie zrobi, no bo ten... No a chociaż z drugiej strony jak spadają te wyświetlenia i biznesowo przestaje się to kalkulować, a Friz lubi tabelki, to może i zaczną kminić w tym kierunku, no. Friz mówił, że na twoje pięć minut poszło cztery i pół bańki. No, no właśnie, no. Czyli Friz to typowy Janusz biznesu. Nie, bo no prawda jest taka, że YouTube, niezależnie od tego, co jako widzowie oglądacie, ma swoją biznesową stronę i każdy to jakoś kalkuluje. Każdy to kalkuluje w jakiś sposób, więc to nie, to nie jest tak, że od razu musi być Januszem. Po prostu pilnuje opłacalności całej inwestycji. No, normalna sprawa. No, także ten, ogólnie dla mnie spoko materiał, spoko do dyskusji, mi się dobrze oglądało. Mimo że właśnie no, no nie jestem fanem kontentu fazy, bazy, to, to dobrze się oglądało.